Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a oglądacie kolejny odcinek Wojennik TV. Jakiś czas temu przedstawiałem Wam unboxing gry U-Boot, gra planszowa wydanej przez Phalanx oraz przez Iron Wolf Studio. W trakcie owego unboxingu, który trwał ponad 20 minut, obejrzałem wspólnie z Wami wszystkie elementy zamknięte w tym gigantycznym pudle. Wyłowiłem z niego wszystkie żetony, wszystkie fragmenty makiety U-Boota, wszystkie karty i wszelkiego rodzaju inne komponenty, które są potrzebne w trakcie gry. W trakcie owego unboxingu również wyłowiłem z tego pudła 4 arkusze, na których będziemy rozkładać żetony i komponenty przynależne każdej z 4 postaci, które występują w tej grze. Bowiem w tej grze, która przeznaczona jest dla od 1 do 4 graczy, każdy z owych graczy wcieli się w rolę jednego z bardzo ważnych członków załogi U-Boota. Tymi członkami załogi są kapitan, pierwszy oficer, nawigator oraz starszy mechanik. Każda z tych postaci będzie miała swoją własną gamę komponentów, swoją własną gamę rozkazów i swój własny zakres odpowiedzialności na pokładzie U-Boota. Bez ich współpracy, bez ich wzajemnej komunikacji misja U-Boota na pewno nie zakończy się pomyślnie. Dzisiaj chciałbym zabrać Was w związku z tym w pierwszą część po przeglądzie, bo chciałbym pokazać Wam, jak owe 4 postacie występujące w tej grze wyglądają. A więc po pierwsze, jakie są ich cele, jakie są ich dostępne rozkazy, jaka jest ich funkcja na pokładzie U-Boota, jak także wygląda zakres odpowiedzialności oraz jak wygląda paleta komponentów, które znajdą się do dyspozycji owych 4 członków załogi. Dzisiaj zaczynamy przegląd od kapitana, w związku z tym zapraszam Was już teraz na ów materiał. Mam nadzieję, że okaże się on pomocny dla wszystkich tych, którzy albo dopiero wchodzą w świat gry planszowej U-Boot, albo zamierzają po nią sięgnąć. Popłyniemy wspólnie w ten krótki rejs.
Kapitan jest zdecydowanie najważniejszą postacią na pokładzie okrętu podwodnego, w tym rzeczywistym świecie niekwestionowaną, w tym świecie wykreowanym przez Phalanx. W świecie gry kapitan jest jedną z czterech postaci, ale postacią w dalszym ciągu kluczową, postacią, która będzie podejmować bardzo dużo decyzji, która będzie także zarządzać naszą załogą, która znajduje się na pokładzie okrętu. Kapitan jest w związku z tym tą z czterech postaci, w którą powinna wcielić się raczej osoba, która ma sporą charyzmę, która także ma niezłe doświadczenie w obsłudze całego systemu, jakim jest U-Boot.
Nie będzie się to wprawdzie sprowadzało do obsługi aplikacji, bo ta znajduje się w gestii innego z załogantów, ale to kapitan, podejmując decyzję i płacąc za rozkazy realizowane przez załogę, będzie de facto sterował okrętem, będzie podejmował kluczowe decyzje, co okręt w danym momencie robi. Jeśli chodzi o kapitana, to kapitan otrzymuje swój własny arkusz pomocy, na którym z jednej strony znajdzie listę rozkazów, jakie mają dostępni jego konkretni marynarze, o czym za moment, kilka wskazówek, procedurę ataku torpedowego, pełną listę rozkazów, ale nie tylko tych, które mogą wykonywać jego własni marynarze, ale generalnie kompletną listę rozkazów, albowiem, tak jak powiedziałem przed momentem, kapitan będzie wydawać wszystkie rozkazy. Po drugiej stronie również arkusz pokazujący, jak przygotować rozgrywkę grając kapitanem. Każdy z graczy generalnie dostaje taki arkusz przydzielony postaci, którą ma w danym momencie w trakcie rozgrywki prowadzić. A więc kapitan do swojej dyspozycji będzie miał przede wszystkim arkusz, na którym umiejscowi posiadane przez siebie rekwizyty, ale również 4 marynarzy, 2 żetony papierosów, żetony wykorzystywane do oznaczania aktywacji, woreczek, w którym znajdą się żetony marynarzy oraz arkusz, na którym w dzienniku kapitana będzie mógł zapisywać wydarzenia, które działy się w trakcie rejsu. Ważnym rekwizytem są także karty kapitana, które będzie mógł zagrywać, aby podnosić morale lub w jakiś inny sposób wpływać na efektywność dowodzonej przez siebie załogi. Teraz rzućmy okiem właśnie na te elementy już na planszy. A więc arkusz kapitana. To jest arkusz, na którym, tak jak widać, znajdziemy kilka różnych informacji. Po prawej stronie sercem tego arkusza, tej planszetki, będą dwa tory. Tor górny to tor rozkazów, a tor dolny to tor morale. Oba te tory służyć będą aktywowaniu oraz wydawaniu rozkazów naszej załodze. <clears throat> Owe dwie figurki wędrować będą po tych torach, bowiem aby U-Boot mógł wykonać jakąkolwiek czynność, jakiekolwiek działanie, konieczne jest wydanie naszej załodze rozkazu, która umożliwi wykonanie owej czynności. Przed momentem pokazywałem pełną listę rozkazów. Ona jest naprawdę imponująca, bo tak jak widać, zawiera ona kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt różnych pozycji. A więc jeśli przykładowo chcielibyśmy zalać wyrzutnię przed tym, jak wykonamy atak torpedowy, a więc wystrzelimy torpedy, to wymaga to wydania rozkazu. Jeśli chcemy zmienić głębokość, to musimy wydać rozkaz. Jeśli chcemy wysunąć peryskop i prowadzić obserwację peryskopem, to musimy wydać odpowiedni rozkaz. Jeśli chcemy przygotować posiłek, to też musimy wydać rozkaz. Każdorazowo, kiedy będziemy chcieli wykonać jakąkolwiek czynność inną od tej, jaką U-Boot w tej chwili już realizuje, to musimy wydać rozkaz. Owy rozkaz jest Po pierwsze, werbalnie wydawany przez kapitana, który sygnalizuje pozostałym graczom, że U-Boot w tym momencie przymierza się do wykonania danego rozkazu. Na tym etapie gracze powinni zweryfikować, czy posiadają w odpowiednich sektorach na U-Bocie odpowiednich marynarzy, bowiem U-Boot, tak jak możecie w tej chwili zobaczyć, dzieli się na sektory, na sekcje. Każda z nich oznaczona jest pewną cyfrą porządkową, a obok znajdziemy także informację o tym, jakie symbole, czy też jakie rozkazy w danej sekcji mogą być wykonywane. I aby wykonać dany rozkaz, po pierwsze musimy mieć w danej sekcji odpowiednią liczbę marynarzy, po drugie marynarzy o określonej liczbie specjalizacji. Specjalizacje określane są poprzez konkretne symbole rozkazów znajdujące się na planszetkach wachty. Jeśli nie mamy danej specjalizacji na danym arkuszu postaci, to wtedy ten marynarz, aby móc wykonać dany rozkaz, musi być podwójnie aktywowany, czyli jest to w dalszym ciągu możliwe, ale jest to droższe. W związku z tym w momencie, gdy kapitan decyduje na przykład o konieczności zanurzenia okrętu, to konieczne jest zweryfikowanie, czy na makiecie U-Boota, w U-Bocie, mamy odpowiednich marynarzy w odpowiednich sekcjach, które są wymagane przez rozkaz wynurzenia. Jeśli tak, to sprawdzamy ich specjalizację i to będzie nam mówić o tym, jaki jest koszt. Ale może się okazać, że w danym sektorze, w danej części U-Boota nie mamy wystarczającej liczby marynarzy albo z jakiegoś powodu nie mają oni specjalizacji, która nas interesuje i chcemy tam przemieścić innych marynarzy. Wtedy kapitan decyduje o wykonaniu specjalnej akcji, jaką jest akcja mobilizacji. Akcja mobilizacji jest jedyną akcją umożliwiającą przemieszczanie marynarzy z jednego sektora U-Boota na inny. Wydawszy taki rozkaz, marynarze mogą przemieścić się z dowolnego sektoru na dowolny inny w obrębie U-Boota, poza sektorem, który jest zalany, bo może dojść do zalania któregoś z sektorów w wyniku uszkodzeń U-Boota. A dzięki tym przemieszczeniom następnie istnieje możliwość wykonania kolejnych rozkazów, a więc już na przykład wynurzenia, na przykład zalania wyrzutni albo prowadzenia ostrzału z działa 88 mm. Czyli akcja mobilizacji jest akcją specjalną, akcją umożliwiającą przemieszczenie marynarzy. Ale wracając do toru rozkazów i do toru morale. Jeżeli kapitan w danym momencie decyduje o wykonaniu mobilizacji, to taka akcja każdorazowo wymaga wydatkowania jednego punktu na torze rozkazów. Jeśli później kapitan zadecyduje o tym, że na przykład inicjujemy naprawę, to Ponownie musimy zapłacić za to na torze rozkazów. Jeśli decydujemy o wysunięciu peryskopu i prowadzeniu obserwacji, to jest to kolejny rozkaz. Jeśli decydujemy o tym, że chcemy się wynurzyć, to ponownie. Jeśli chcemy prowadzić nasłuch, to także musimy za to zapłacić. Jeśli decydujemy o prowadzeniu ostrzału, to kolejny rozkaz na torze rozkazów. A więc te rozkazy będą przyrastać i będziemy za nie każdorazowo płacić. W momencie, gdy dojdziemy do końca toru, to już więcej tego żetonu przemieszczać nie możemy i konieczne staje się płacenie za rozkazy na torze morale. Na torze morale również każdy rozkaz będzie wymagał przesunięcia figurki o jedno pole, ale w momencie, gdy wejdziemy na pole z odpowiednim symbolem, to następuje także konieczność doboru karty. Są trzy karty, są trzy stosy kart, mniej poważne, troszkę bardziej i bardziej poważne, w zależności od tego, gdzie ów znacznik wędruje. Każdorazowo, gdy figurka trafi na pole z takim symbolem, musimy dobrać jedną z owych kart i sprawdzić jej efekt. Z reguły tym efektem będzie przydzielenie jakichś negatywnych żetonów, na przykład w tym przypadku będzie to żeton zmęczenia, żetonów niektórym marynarzom, czasami losowym, czasami jakimś konkretnym. W tym celu musimy w związku z tym ustalić także, któremu marynarzowi przydzielimy taki żeton, jeśli jest mowa o losowym marynarzu. I na tym etapie przydaje się woreczek z żetonami, z których losujemy jeden żeton, który mówi nam o tym, który marynarz będzie miał przydzielony dany żeton. A więc przykładowo, jeśli dobraliśmy żeton z okrągłym niebieskim symbolem, to powinniśmy na pokładzie U-Boota znaleźć marynarza niebieskiego z okrągłym symbolem, a widzę, że znajduje się on w sekcji numer 1 i to ów właśnie marynarz otrzyma żetony, które symbolizuje karta. Te efekty stają się bardziej uciążliwe w miarę doboru kart z talii bliższych końcowi toru morale. Jeżeli nasza figurka dociera do końca tego toru, to bardzo źle, bo wtedy nie dość, że nasza załoga nie będzie mogła wykonywać kolejnych rozkazów, bo nie możemy w żaden sposób za nie zapłacić, to dodatkowo nasza załoga jest wycieńczona, czyli w sytuacji, w której nasz U-Boot otrzyma jakieś uszkodzenia kadłuba albo przydarzą się jakieś zagrożenia, to wtedy możemy w ogóle zakończyć rozgrywkę, bo nasz U-Boot może pójść na dno i zostajemy zatopieni. Czyli rolą kapitana będzie także w dużej mierze zarządzanie owymi dwoma torami, pilnowanie tego, żeby nasze najcenniejsze zasoby w postaci punktów rozkazów i punktów morale nie spadły do bardzo niebezpiecznie niskiego poziomu. Ten poziom, a więc poziom rozkazów, będzie rósł, dlatego że Po każdej zmianie wachty, czyli standardowo gdzieś tam w połowie dnia, po kilku godzinach, następuje reset. To znaczy, że w zależności od wybranego trybu trudności rozgrywki, ta figurka wędrować będzie z powrotem na lewo na torze. Przykładowo w trybie łatwym, niezależnie od tego, gdzie ta figurka jest, wraca na sam początek i ponownie mamy do naszej dyspozycji pełną pulę rozkazów. Z torem morale już tak prosto nie jest, bowiem ta figurka będzie wędrować w momencie pewnych wydarzeń, w sytuacji, w której z reguły nasza załoga odnosi jakiś sukces. Ta figurka wędrować będzie w lewo, więc na przykład jeśli zatopimy wrogi okręt, to figurka powędruje aż o 3 pola w lewo, ale z drugiej strony może być też tak, że ta figurka będzie z innego powodu niż w wyniku wydawania rozkazów wędrować w kierunku końca toru, na przykład gdy któryś z marynarzy umrze, czy to w wyniku ataku przeciwnika, czy to w wyniku jakiegoś wypadku na pokładzie U-Boota. A więc te dwa tory są bardzo ważnymi torami, które umożliwiają wykonywanie rozkazów przez załogę. Jeśli nie mamy punktów rozkazów ani punktów morale, to tak naprawdę nasza załoga bezczynnie tkwić będzie na U-Boocie i czekać już tylko na koniec, na nieszczęśliwy koniec. Załoga U-Boota jest symbolizowana przez figurki, które pokazywałem przed momentem i wcześniej. Każdy z graczy dysponować będzie 4 figurkami w danym kolorze. Figurki kapitana są białe i kapitan ma do swojej dyspozycji kilku różnych marynarzy, przede wszystkim siebie samego, kapitana, ale także oficera wachtowego, torpedystę, drugiego torpedystę, a po drugiej stronie, bowiem te planszetki są dwustronne i w momencie zmiany wachty będziemy tą planszetkę odwracać, mamy chorążego, torpedystę, starszego bosmana i bosmana. I tak jak możecie widzieć, rozkazy umiejscowione przy każdym z tych marynarzy są nieco inne, bo na przykład trójkąt po tej stronie to torpedysta, który ma dwa następujące rozkazy, czyli zalanie torped i możliwość także wykonywania i możliwość także ładowania torpedy, wystrzelenie torpedy i ładowanie torpedy, a z drugiej strony trójkąt będzie miał już dwa zupełnie inne rozkazy. Starszy bosman będzie miał wprawdzie w dalszym ciągu rozkaz ładowania torpedy, ale oprócz tego dochodzi mu rozkaz peryskopu, a więc możliwości prowadzenia obserwacji przez peryskop, czyli układ jest troszkę inny. Ta planszetka wędruje na lewą stronę planszetki kapitana i pod każdą z tych postaci umiejscawiane będą żetony aktywacji w momencie, gdy dany marynarz zostanie aktywowany do wykonania rozkazu. W momencie zmiany wachty Odwrócimy tą planszetkę i będziemy umiejscawiać żetony na górze. A więc tak naprawdę mamy dwa zespoły po czterech marynarzy, którzy będą aktywowani, którzy będą czasami chorzy, którzy będą czasami z jakiegoś powodu ranni, albo którzy będą zmęczeni i będziemy zarządzać tymi zasobami poprzez umiejscawianie na owych torach żetonów aktywacji, ale i również ich zdejmowanie w momencie zmiany wachty. Zasobem do dyspozycji kapitana, z którego będzie musiał rozważnie korzystać w trakcie rozgrywki, są także karty kapitana. To są karty, które umożliwiają podniesienie czasami poziomu moralu, uzyskanie jakiegoś innego bonusu i istnieje możliwość ich zagrania w momencie skorzystania jednej z akcji dostępnych dla kapitana, a tą akcją jest przemowa do załogi i tylko kapitan ma możliwość skorzystania z tej akcji. Umożliwia on zagranie jednej karty kapitana, czyli wybranie jednej z kart, których liczba też jest określona na początku każdej misji i wcielenie w życie jej efektu. To są karty, które często będą mogły nas z kłopotów wybawić, bo zawierają korzystne efekty i umożliwiają na przykład odzyskiwanie morale albo w jakikolwiek inny sposób pomagają nam w trakcie trwania partii. Kapitan poza zarządzaniem owymi torami, czyli poza podejmowaniem decyzji o rozkazach, poza umożliwianiem pozostałym graczom przemieszczania swoich marynarzy w obrębie U-Boota, będzie również de facto podejmował decyzję o przeprowadzeniu ataku, a więc kapitan powinien dobrze zapoznać się z tym, w jaki sposób należy przeprowadzić atak, a owa procedura przeprowadzania ataku będzie składać się z kilku różnych faz. Po pierwsze powinniśmy znaleźć cel, czyli namierzyć ów cel. Oczywiście sam kapitan za to nie odpowiada, bowiem to obserwatorzy umiejscowieni na U-Boocie lub też nasza aparatura podpowiedzą nam, że jakiś cel znajduje się w okolicy, ale to kapitan podejmie decyzję o kolejnych krokach, a owe kolejne kroki będą polegały na namierzeniu dokładnie pozycji owego celu, na obliczeniu kursu podejścia do celu, na ustaleniu głębokości, na jakiej podchodzimy do tego celu, jeśli decydujemy się na wykonanie ataku podwodnego, bo równie dobrze możemy na przykład samotny okręt handlowy próbować posłać na dno atakiem z powierzchni, z naszego działa pokładowego. Następnie także zadaniem kapitana będzie wydanie rozkazu przygotowania stanowisk bojowych, a więc upewnienie się, że na pokładzie U-Boota marynarze zajęli takie pozycje, które umożliwią następnie wykonanie dalszej sekwencji rozkazów, a będzie to wymagało zaprogramowania TDC, czyli specjalnego urządzenia namiarowego, które będzie wykorzystane do tego, żeby nakierować później torpedy na cel. Niezbędne będzie także zalanie wyrzutni rakietowych i wreszcie finalnie wydanie rozkazu odpalenia torped. Czyli to właśnie kapitan będzie odpowiadać za to, aby owa sekwencja poszła płynnie, aby nie zmarnotrawić zbyt dużej liczby rozkazów, aby też nie narazić się na wykrycie lub też na błyskawiczną reakcję eskorty, bowiem nie każdy okręt, nie każdy statek handlowy będzie płynął sobie samodzielnie i bez ochrony. Niektóre będą poruszać się w grupach, niektóre będą chronione przez okręty eskorty. A więc kapitan będzie miał sporo różnych zadań, będzie miał bardzo odpowiedzialne zadanie, bo to tak naprawdę na nim spoczywać będzie obowiązek podejmowania finalnych decyzji. O ile w grze będziemy rzeczywiście konsultować się, będziemy się naradzać, będziemy ustalać, kto powinien przejść do jakiej sekcji, wykonać rozkaz, gdzie się umiejscowić w U-Boocie, czy na pewno chcemy doprowadzić, czy na pewno chcemy wykonać podejście na namierzony cel, w jaki sposób go zaatakować, to finalnie decyzję o tym będzie podejmować kapitan. I tak naprawdę to na niego później w momencie sukcesu lub w momencie porażki pewnie będą kierowane oczy wszystkich graczy. Tak pokrótce wyglądają zadania i obowiązki kapitana na pokładzie naszego U-Boota. I wydaje mi się, że na tym etapie po prostu podziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, bo dzisiaj zamierzałem Wam opowiedzieć wyłącznie o kapitanie. Kolejne trzy role, więc starszy mechanik, a więc pierwszy oficer oraz nawigator, to już jest temat na zupełnie inne filmy. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Zajrzyjcie do naszych innych materiałów, zobaczcie także, co mamy na Facebooku, na Instagramie oraz na Twitterze. Do zobaczenia wkrótce.